Ja bym się do kilku kwestii chciałbym się odnieść, to znaczy yy, legitymizacja państwa, a propos tego, yy, o czym mówiła Kasia Szymielewicz, to znaczy, że yy, ja mam pewien problem z tym podejś- z twoim podejściem o tyle, że zwróciłaś uwagę na instytucje kontroli państwa, czy instytucje wymierzone w, w pewnym sensie przeciwko państwu, albo inaczej, instytucje ograniczające państwo, tak?
Ich möchte mich beziehen auf Einige Fragen. Legitimation, Mandat des Staates, das ist angesprochen worden. Ich habe ein großes Problem damit, auch bei Fragen die Kontrolle, Institutionen, Kontrolle gegen und Institutionen, die den Staat äh, kontrollieren oder überwachen sollen.
Co jakoś mieści się w pewnych ogóle... Nie, nie rozumiem, tylko że to, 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 to się jakby mieści w ogólnie liberalnym podejściu, w takiej liberalnej filozofii politycznej, to znaczy, że państwo jest tym aktorem, który ma tendencję do no, nadmiernego korzystania z rozmaitych uprawnień i rozmaitych instrumentów, no i przedmiotem naszej podstawowej troski powinno być ograniczenie nadużyć przynajmniej, tak?
Und das passt zu liberalen Philosophie. Der Staat ist also dem Akteur, der dazu tendiert, bestimmte Rechte, bestimmte Instrumente übermäßig zu nutzen.
Czy, czyli na, czy, poprzez, czy to poprzez instrumenty przejrzystości, czy, czy kontroli, no to już jest kwestia jakby wtórna.
Zu Reste zumindest Missbräuche zu äh, einzuschränken.
Tylko y, y, ja mam tutaj kłopot o tyle, że y, dla mnie problematyczny jest nie tylko, y, albo inaczej może, że to jest tylko jeden aspekt problemu, że dla mnie równie istotne jest to, kto na to państwo ma wpływ, a to już nie jest, to, to, to już jest, to są jakby inne ramy myślenia trochę.
Ich habe hier aber ein Problem. Und zwar insofern, äh, dass, anders gefragt, das ist nur ein einer Aspekt dieses Problems ist. Für mich ist genauso wichtig, wer diesen Staat beeinflussen kann.
To znaczy nie to, co państwo może nam zrobić złego jako obywatelom, ale też kto konkretnie na to państwo ma wpływ.
Also eine Sache eine Mächtigen, äh, was kann der Staat äh, Böses tun und auf der anderen Seite, wer soll Einfluss haben können auf den Staat.
Zresztą wspominałeś o tym, że wielu ludzi ma takie przekonanie, czy być może jest to nawet przekonanie dominujące, że państwo ym, stoi po stronie podmiotów najsilniejszych. Ja przyszła mi do głowy w tym momencie fragment książki Rafała Wosia, w której on pisze, że
Ich erinnere mich an einen Brief von Raphael Bosch, der schreibt darüber, dass das ist eine etwas publizistische, das ist keine wissenschaftliche These, aber diese These scheint mir interessant zu sein.
w, w sferze społeczno-gospodarczej istnieje coś w rodzaju takiego nieformalnego, to jest oczywiście publicystyczna teza, a nie naukowa, ale wydaje mi się jakoś interesująca w tym kontekście, coś w rodzaju takiego nieformalnego układu między państwem a drobnymi przedsiębiorcami, to znaczy, bo w Polsce drobni przedsiębiorcy twierdzą, że są dyskryminowani i represjonowani przez państwo.
Und zwar, dass es ein, eine äh, Art Seilschaft gibt zwischen dem Staat und zwischen den kleinen Unternehmern.
Związkowcy, albo ci, którzy w ogóle nie mogą utworzyć związków zawodowych, ale pracownicy, bo nie, nie są w stanie, nie mają takiej możliwości, z kolei twierdzą, że są, mówiąc brzydko, gnojeni przez pracodawców.
Die Unternehmer behaupten, der Staat verfolgt sie diese Gewerkschaften. Die Gewerkschaften behaupten, der Staat wirklich auf die Gewerkschaften behaupten oder nur auf die Unternehmer.
No i tradycyjne pytanie brzmiałoby, kto ma rację, praca czy kapitał, prawda? Czy robotnicy, czy kapitaliści? No, smutna prawda może być taka, że rację mogą mieć jedni i drudzy.
Wer hat hier recht?
To znaczy, że rzeczywiście może tak być, że państwo, na przykład służby skarbowe w zły sposób traktują na przykład nadmierną represją czy nadmiernie rozbudowaną biurokracją część przedsiębiorców, natomiast rekompensują im to w pewnym sensie, znaczy państwo rekompensuje im to, wycofując się z roli tego, który chroni, chroni pracownika, tak?
Beide haben hier äh, Recht haben. Die, die Behörden zum Beispiel äh, einschränken Finanzverwaltung zu viel Repressionen anwendet, aber auf der anderen Seite Kompensation auf der anderen Seite, und zwar zieht sich der Staat zurück und schützt nicht die Arbeitnehmer, denn äh, aus Rechten der Maßnahmen.
Krótko mówiąc, że przedsiębiorca, mówiąc, to nie jest psychologizowanie, tylko to jest pewnie, pewne myślenie w kategoriach takich strukturalnych, to znaczy, że na wyzysku pracownika może sobie odbić fakt, że ma niesprawne państwo, tak? Czy jakoś częściowo przynajmniej zrekompensować ten smutny, przykry fakt, że ma do czynienia z niesprawnym państwem.
Das heißt, äh, der Unternehmer kann die Tatsache kompensieren und somit mehr Einfluss seine Mitarbeiter Verdienen und vom Staat beschützt werden.
Yy, natomiast, że i, i, i zarazem mamy do czynienia z sytuacją, w której podmioty, aktorzy duzi No i przepraszam, ale niestety nasuwa mi się pana sformułowanie, czyli tłuste misie. Niestety są faworyzowani czy faworyzowane.
Und die Großen werden äh, bevorzugt, favorisiert,
Zarówno jeśli chodzi o transfery środków publicznych, jak i dopuszczenie na przykład do tego, żeby
was die Umverteilung der öffentlichen Mittel angeht und was die äh,
optymalizować swoją działalność z punktu widzenia podatkowego, bo ten problem, w którym wielki biznes opuszcza granice kraju albo rejestruje swoją działalność poza granicami kraju, jeśli nie na Kajmanach, to na Cyprze, w Luksemburgu albo w Liechtensteinie, to oczywiście nie jest tylko problem ideologiczny, tak?
Zulassung äh, zur äh, sogenannten Steueroptimierung äh, angeht. Die großen Geschäfte äh, verlagern häufig ihren Sitz in Cayman, Zypern oder Liechtenstein.
To jest też problem tego, że aktorzy od pewnego poziomu, od, od, od pewnej skali są w stanie wykonać tego typu operacje.
Das ist nicht nur ein ideologisches Problem, das äh, ein Problem, das damit verbunden ist, dass die Wirtschaftsakteure ab einem gewissen äh, Ausmaß in der Lage sind, solche Operationen durchzuführen.
To był problem Grecji, ogromny problem, to znaczy polegający na tym, w moim przekonaniu źródłem problemów greckich nie było to, że państwo za dużo wydawało, tylko że to nie płacono podatków, to znaczy klasa średnia i klasa wyższa w zasadzie w Grecji, w Grecji właściwie nie opłacała podatków i wyprowadzała bardzo wiele dochodów za granicę.
Das war einer der Quellen der griechischen Probleme. Steuern wurden ganz einfach nicht bezahlt. Die Wohlhabenden Griechen haben die Beträge alle ins Ausland transferiert.
To też ma związek z tym, o czym mówił profesor Reykowski, to znaczy tu jest powiązanie pewnej niemocy instytucjonalnej albo braku woli politycznej zwalczania takich zjawisk, jak na przykład unikanie opodatkowania przez duży biznes, z kwestiami ideologicznymi, no bo yy, bardzo wiele pojawiło się, pojawiało się w ostatnich latach w polskich mediach wywiadów, w których yy, przedstawiciele wielkiego biznesu albo organizacji pracodawców yy, przekonywali swoich rozmówców, że polski biznes jest gnębiony.
Das steht in engem Zusammenhang mit dem, was Professor Reykowski gesagt hat. Es ist eine fehlende institutionelle äh, Kapazität in Verbindung eben mit ideologischen äh, Faktoren. Es gab viele Interviews in deutschen Medien, in deutschen Medien, wo die Arbeitgeber oder die Vertreter der großen Konzerne uns äh,
I mało tego, wydaje się, że to, co oni mówili, mogło zyskiwać pewien oddźwięk u widzów, którzy na przykład mieli złe doświadczenia z urzędem skarbowym.
versucht haben, davon zu überzeugen, dass äh, die äh, polnischen Firmen hier wahnsinnig gut behandelt werden äh, Gegenüber große Firmen werden in Polen sehr gut oder relativ gut behandelt.
Yy, tylko oczywiście paradoks polega na tym, że akurat duży biznes jest w Polsce stosunkowo dobrze traktowany. Tak? Yy, i, yy, i, i wydaje mi się, że istnieją tutaj pewne, pewne jutrzenki zmiany, jeśli chodzi o to myślenie ideologiczne, a tutaj moim powodem do, czy, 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 czy przesłanką do optymizmu jest
Und es scheint mir, dass wir hier ersten Anzeichen der Veränderung sehen, was dieses ideologische Denken angeht. Und äh, mein optimistischer Ein äh, optimistischer Ansatz ist damit verbunden, was ich äh, beobachte an äh, Kommentaren
może to niereprezentatywna reakcja, ale jak obserwuję komentarze pod wywiadem, który niedawno ukazał się, wywiadem Grzegorza Sroczyńskiego z Henryką Bochniarz, to jednak przechył komentarzy
unter dem Interview mit Henryka Bochniarz.
wskazujących czy stwierdzających, że bohaterka wywiadu mówi rzeczy niemądre, tak to powiedzmy eufemistycznie, ten przechył jest dość wyraźny.
Die meisten Kommentare gingen doch in die Richtung, dass die interviewte Person nicht besonders klug äh, spricht.
Wydaje mi się, że to jest pewna nowość w stosunku do, do sytuacji sprzed, sprzed jeszcze kilku lat, zwłaszcza wątek dotyczący oszczędzania i dotyczący wysokości płac, kiedy Grzegorz Sroczyński zapytał o przeciętną płacę, jaką przedsiębiorcy uznają za wskazaną i właściwą i sprawiedliwą, tam w ankiecie chyba, zdaje się, wśród członków Lewiatana wyszło, że to tysiąc sześćset złotych, oni uważają, że to jest ten optymalny poziom.
Und das ist etwas Neues äh, im Vergleich zu der Situation, die wir noch vor einigen Jahren hatten. Vor allem der Sprach, sagt Durchschnittslohn fairer Lohn Leviathan.
I kiedy Henryka Bochniarz dopowiedziała, że no ale nawet z tysiąca sześciuset złotych można coś odłożyć, bo stanęła kwestia oszczędności, zbyt niskiej stopy oszczędności krajowych, czyli bardzo poważny makroekonomiczny problem, tak?
Gesagt hat, wenn man sparen kann, wenn äh, Zloty verdient.
No to na to już reakcje są dużo bardziej, powiedziałbym, krytyczne niż byłyby by jeszcze, jeszcze kilka lat temu.
Da sind die Reaktionen noch viel äh, kritischer als äh, wahrscheinlich noch vor einigen Jahren.
A, a jeśli chodzi o kompleks militarno-przemysłowy, powiedziałbym tak, akurat jeśli chodzi o Niemcy, być może na takim poziomie mikro, to znaczy na poziomie konkretnych kontraktów z konkretnymi krajami, zwłaszcza niezbyt silnymi politycznie, jak na przykład Grecja, faktycznie niemiecki kompleks militarno-przemysłowy ma pewne wpływy, bo jak pamiętamy, radykalny program oszczędności narzucony Grecji nie obejmował zamówień zbrojeniowych.
Und was äh, die Militärindustrie, Industrie angeht, gerade in Deutschland meine ich, der konkreten äh, Lieferverträge Griechenland zum Beispiel, da hat die deutsche äh, Militärindustrie wahrscheinlich einen entsprechenden Einfluss.
No i tak się śmiesznie składa, że zamówienia zbrojeniowe były dokonane w niemieckich zakładach przemysłowych.
Das Sparpaket umfasste die äh, Lieferverträge, äh, die gemacht worden sind.
One dotyczyły bodajże okrętów podwodnych.
Ich glaube, U-Boote Lieferverträge in Griechenland,
Jeśli mnie pamięć nie myli, jeśli się mylę, proszę mnie poprawić. Natomiast no, jeśli obserwujemy debatę niemiecką w ostatnich latach, a właściwie w ostatnich miesiącach nawet,
bei den Deutschen bestellt. Wenn wir aber die deutsche Debatte verfolgen in den letzten Monaten, dann ähm, dürfen wir nicht äh, die Frage des Etats, was die deutsche Bundeswehr angeht, das dürfen wir nicht vergessen, entsprechende Prämien vom äh, Zustand der Bundeswehr entsprechend definiert.
no to warto wspomnieć wielką aferę i wielki skandal związany z, ze stanem armii niemieckiej, który któryś z raportów jednej z rządowych komisji zdiagnozował jako opłakany. I przyznam szczerze, że przy, przyszła mi do głowy taka oto zabawna sytuacja, że tak jak kiedyś minister Radosław Sikorski w Bundestagu zadeklarował, że jest pierwszym prawdopodobnie ministrem spraw zagranicznych Polski, którego bardziej niepokoi niemiecka bierność niż niemiecka aktywność w polityce zagranicznej, tak nasz polski minister obrony narodowej może być pierwszym, który w Bundestagu powie, że bardziej niepokoi go brak zdolności bojowej armii niemieckiej niż, niż jej nadmiar.
Und Radosław Sikorski sagte im Rahmen der berühmten Rede im Bundestag, das war berühmte Rede, äh, unser unser Verteidigungsminister wird der Erste, der Bundesbereich sagt, dass er besorgt ist über die Verteidigungskapazitäten der Bundeswehr zu fassen.
Bo zdaje się, że nie jest z tym, z tym najlepiej, co w kontekście naszych różnych i zobowiązań, i powiązań sojuszniczych faktycznie chyba, chyba, chyba nie stanowi dobrego sygnału. Także akurat po stronie niemieckiej chyba tego kompleksu militarnego, militarno-przemysłowego bym nie szukał, choć niewątpliwie mamy tam do czynienia z lobby innego rodzaju, no, przede wszystkim związanym z, z systemem energetycznym i, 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 i koncernami paliwowymi.
Das ist natürlich auch ein, kein, kein gutes Signal für uns. Ich glaube, äh, denke nicht in Deutschland, der Militärindustrie und einen großen, hat einen großen Einfluss auf die Militärindustrie.
Wydaje mi się, że to są te najpoważniejsze.
Das ist eher die Industrie, Brennstoffindustrie.
Ci najpoważniejsi aktorzy, którzy na niemiecką politykę mają z naszego punktu widzenia niekoniecznie dobry wpływ.